Na początku środowego odcinka Farmerów odwiedziła Ilona, która wylała kubeł zimnej wody na obecnego lidera grupy. Karol, marzyłeś o tym, aby być farmerem tygodnia. Marzyłeś, żeby zrobić tutaj korporację i niektórzy uważają, że radzisz sobie dobrze, ale jak patrzę na te poczynania, to widzę troszeczkę PGRY. Wygląda na to, że marzenie Karola da Costy o byciu farmerem tygodnia przerodziło się w koszmar. Jego tydzień przypadł na, być może, najbardziej wymagający psychologicznie moment. Widzę, że nastroje spadły. Ludzie coraz rzadziej się uśmiechają. O poranku nadal nikt nie wiedział, jakie ma obowiązki. Nowi uczestnicy nie szczędzili złośliwości pozostałym, a stara gwardia nie mogła przełknąć sytuacji, w jakiej się znalazła. Poranne kłótnie i słowne przepychanki przerwała wizyta Marceliny, która zabrała 6 uczestników na wycieczkę poza gospodarstwo. Kinga, Rafał, Lolek, Monika, Viki i Bartek nie brali udziału w zadaniu na polu, dlatego teraz mieli okazję się wykazać. Grupa pojechała ciągnikiem na farmę zwierząt, gdzie ich zadaniem było strzyżenie owiec pod czujnym okiem ich właściciela i opiekuna. Tymczasem na farmie Karol pod nieobecność pozostałych uczestników pokazał swoją emocjonalną stronę. W rozmowie z Wojną przyznał, że tęskni za bliskimi i jest mu ciężko, gdyż wymarzona funkcja farmera tygodnia stała się dla niego utrapieniem. Jestem wrażliwym gościem, przyznał i korzystając z chwili samotności WYPŁAKAŁ wszystkie negatywne emocje. Na chwilę refleksji zdobył się także Wojna. Podczas budowania ogrodzenia do warzywniaka został doceniony przez kolegów, którzy chwalą jego ciężką pracę. To dla farmera wiele znaczy, ponieważ zdradził, że nigdy nie miał takiego wsparcia ze strony swojego ojca. U mojego taty zawsze byłem gamoniem, jełopą i nic w życiu nie osiągnę. Miałem nie skończyć szkoły. Miałem pójść siedzieć. Tak on to widział. I z programu miałem odpaść jako pierwszy, bo nie umiem prosto wbić gwoździa, a jakoś sobie radzę. Zdradził ze smutkiem 33 LATEK. Chwila spokoju spowodowała, że skumulowane napięcie znalazło chwilowe ujście, a więź między kolegami z pewnością weszła na inny poziom. Wieczorem, gdy pozostali uczestnicy wrócili na farmę, znowu zaiskrzyło od negatywnych emocji. Ich prowodyrem była Viki. Mieszkańcy farmy zarzucili dziewczynie, że nie wykonuje żadnych obowiązków i nie wywiązuje się z powierzonych jej zadań.
Sorry Wika. Z całym szacunkiem do ciebie, ale to nie są wakacje, zaczęła Monika. Argumenty uczestników nie trafiały jednak do dziewczyny, która ostentacyjnie dawała wyraz swojego niezadowolenia i braku szacunku wobec grupy. Wyprowadzony z równowagi Zima pokazał nieznane do tej pory oblicze. Jeśli mamy się szanować, to szanujmy się ku gwiazdka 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 nawzajem wszyscy. Krzyczał zdenerwowany. Po kłótni, w którą zaangażowali się wszyscy mieszkańcy farmy, nowa uczestniczka wyraziła swoją opinię o współtowarzyszach. No typowo jakieś wieśniaki. Ja nie wiem, skąd oni się wzięli. Po prostu przyszło bydło i pasują do tego miejsca, podsumowała 23 LATKA. Ze względu na napiętą sytuację Karol zwołał nieoczekiwaną radę farmy bez udziału nowych uczestników. Wniosek był jeden, dla Viki nie ma miejsca na farmie. Czy grupie uda się ją wyeliminować?